Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem Koziorożca na waszym czytaniu na miesiąc dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak, czytaniu, czytaniu z kart, przekazy karciane. Moi kochani, macie w playliście grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty już zaglądanie przez drzwi do grudnia. Teraz wasze takie główne przesłanie, takie bardziej rozbudowane. Natomiast poszczególne, bardzo rozbudowane, gdzie będziemy już mówić o miłości i finansach, to będzie w horoskopie słonecznym. Będzie też horoskop księżycowy, czyli na co uważać, te takie negatywne strony miesiąca, i będzie ascendentalny, jak będziesz odbierany przez innych. No oczywiście i chiński, i wszystko to będzie w tej playliście. Teraz takie główne y, przesłanie dla Ciebie, które być może Ci się do czegoś przyda. Także witam serdecznie wszystkie koziorożce i zaczynamy. Y, Macie tutaj taką kartę, która się nazywa Rycerz Kielichów, ale w tej talii jest to reżyser. Miesiąc grudzień będziecie układać według swojego własnego planu. Koziorożce lubią planować, więc wy będziecie planować, układać ten miesiąc tak, jakbyście chcieli, żeby wyglądał. I właściwie w grudniu zrobicie plany już na przyszły rok, poukładacie wszystko, pozamykacie stare sprawy, bo przeszłość do was będzie wracać. Ale to również poznanie osoby, która może troszeczkę wami dyrygować i z tego powodu może być napięcie. Tak? Takie napięcie, które mówi o tym, że wszystko na ostatnią chwilę, wszystko dopięte, napięte. Czasami może dochodzić do takiej dyskusji, gdzie mamy dwa inne zdania. I fajnie, jeśli trafimy na inteligentną osobę, gorzej, jeśli to będzie ktoś uparty jak osioł i będzie chciał ciebie przekonać do swoich racji, a ty się w tym miesiącu nie dasz. W ogóle będziesz fajnie, lekko podchodził do problemów, na zasadzie są to są, dam sobie z nimi radę, ale uwaga, ponieważ u was wraca do was przeszłość. Masz kartę kryształ, kryształ, który mówi pracuj z kryształem, szczególnie górskim, bądź czysty jak kryształ, nie daj sobie nic do zarzucenia, tak? Tak oczyść się troszeczkę na ten miesiąc i pod przyszły rok, żeby wejść czysto, bez starych spraw, które gdzieś nad tobą wiszą. Albo też mineralizuj wodę kryształami. I dlaczego ten miesiąc ma być taki ciężki? Tutaj masz taką kartę, która się nazywa Diabeł. Diabeł to pokusy, wykusy, prowokowanie, ale tutaj mamy Eris, bogini niezgody, czyli która próbuje właśnie do tego namawiać, a ta niezgoda może być gdzieś w rodzinie twojej. I tutaj mogą być jakieś takie ciężkie tematy w związku z tym związane, sprawy rodzinne, mogą być to sprawy dzieci, wnuków i to będzie na głównej tapecie. I tutaj jest jeszcze jakiś wyjazd, przyjazd, czyli mogą przyjechać do ciebie dzieci. Może do ciebie przyjechać ktoś z rodziny, mama, tato, tak? I tutaj tak troszeczkę to się będzie kłóciło z twoimi planami. Być może ktoś z daleka się pojawi niespodziewanie albo jakieś wiadomości, które wytrącą ciebie z równowagi, ale dotyczące twojej rodziny. I czasu może ci na wszystko nie braknąć. Masz tutaj pustelnika, ale to jest tytan, tak? Strażnik takiego tytanowego czasu, opiekun czasu, tak? I tu właśnie trzeba będzie jakoś to wszystko porozkładać w czasie, bo to niespodziewane, co ci wyskoczy, na to nie będziesz przygotowany. To będzie coś smutnego, może się wiązać z dodatkowymi wydatkami, tak? Takimi niespodziewanymi. I dla ciebie tutaj taka karta marzenia, tak? Nie zostawiaj marzeń, podążaj do tych marzeń, spełniaj się. Pamiętaj, ty nic nie musisz, ty najwyżej możesz. O, i takie coś. A teraz co będziemy mieli na święta, drogie koziorożce? Co Mikołaj chce wam dać w prezencie na miesiąc grudzień? Oczywiście szczegółowy rozkład na same święta też będzie, ale co Mikołaj chce ci dać w prezencie? Tak? Co Mikołaj chce ci dać w prezencie? O, podobnie macie jak strzelce i tam były podobne karty strzelca, więc jeśli macie w rodzinie strzelca albo ktoś jest bliski twojemu sercu jest strzelcem, to te sprawy mogą być powiązane ze sobą, ten smutek też i ten wybór tutaj jest. Macie piątkę buław i macie wisielca. Poczekaj, to jeszcze nie ten czas. Staniesz na drodze wyborów, ale nie kieruj się takim impulsem, że muszę natychmiast już. Poczekaj, przyjdzie odpowiedniejszy moment niż ten tu teraz. Poczekaj, niech się zima skończy. Taki przekaz dla ciebie. Okej. Czatowiczów nie mamy, więc no nic dziwnego, rano, rano wszyscy pracują. Więc życzę Wam cudownego grudnia i oczywiście zapraszam do playlisty Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty, gdzie sukcesywnie będą się pojawiać horoskopy. Zapraszam również na nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Numerologiczne przesłania są, ale też pomału zaczną wchodzić przesłania takie nasze tutaj astrologiczne. O, dobrze. Życzę Wam cudowności.